Witam Was w kolejnym odcinku Miarki w Eterze. Ja nazywam się Wiktor Dobrogoszcz, a dzisiejszy odcinek nie będzie taki jak zawsze. Będzie to odcinek świąteczny.
Nasza redakcja chce złożyć wszystkim wspaniałym słuchaczom najserdeczniejsze życzenia świąteczne.
Weź do ręki biały opłatek, choćbyś nie miał go z kim dzielić, i życz szczęścia całemu światu. Niech się wszystkie serca rozweselą.
Dzień dobry, bardzo serdecznie wszystkich witam. Mam zaszczyt złożyć życzenia tą właśnie drogą. Jest mi niezwykle miło. Pusta szkoła to właściwie szkoła bez ducha, także bardzo w niej brakuje uczniów, tym bardziej chętnie tą drogą prześlę im życzenia i pozdrowienia. Adresatami moich życzeń są nie tylko uczniowie, ale wszyscy związani ze szkołą, a więc może oficjalnie powiem tak. Drodzy uczniowie, nauczyciele, pracownicy, rodzice i przyjaciele szkoły. Krok po kroku, najpiękniejsze w całym roku idą święta. Inne niż wszystkie, ale właściwie takie same. Bo przecież dające nadzieję na lepszą przyszłość. Życzę wszystkim dużo zdrowia, radości z rodzinnego świętowania i narodzin w waszych sercach prawdziwej, dobrej nowiny. Wierzę, że się wkrótce spotkamy i będziemy pielęgnować relacje koleżeńskie, przyjacielskie, szkolne, środowiskowe i zawodowe. Tymczasem zachowajcie optymizm, dobrą energię i wewnętrzny spokój. Niech światło betlejemskie oświetla waszą drogę na przyszłość. Wszystkiego dobrego.
Z okazji świąt chcemy Wam, drodzy nauczyciele, życzyć radości z wykonywanej w tym trudnym dla nas wszystkich okresie pracy, dużo cierpliwości dla nas za nasze niedziałające mikrofony. Chcemy również podziękować za trud wkładany w codzienną pracę.
Najwspanialszą rzeczą podczas świąt Bożego Narodzenia jest możliwość przebywania z bliskimi dla nas osobami. I dlatego teraz, w tym trudnym dla nas wszystkim czasie, szczególnie życzymy Wam wspaniałej świątecznej atmosfery, pełnej ciepła, radości i beztroski oraz przede wszystkim wesołych świąt. Życzy samorząd uczniowski.
Co zrobić, aby dostać prezent świąteczny?
Czasami wystarczy tylko być, a, a częstokroć trzeba, trzeba być, więc, więc trzeba być dobrym, trzeba być chyba uczynnym, bo według mnie wszystko, wszystko wraca i nie chodzi o jakość prezentu, chodzi o, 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 o gest, który, który ktoś wykonuje w naszym kierunku. Więc jeżeli damy się, damy się poznać z dobrej, z dobrej strony, to też ten, ten prezent będzie wyjątkowy, choć wcale nie musi być najdroższy.
Ja uważam, że czas świąt Bożego Narodzenia jest takim czasem magicznym, więc każdy powinien coś sobie tam znaleźć pod tą choinką, ale niemniej jednak ważne jest to, żeby każdy z nas przez cały rok pamiętał o tym, że żeby coś pod tą choinką znaleźć, to należałoby też coś od siebie dać. No i niekoniecznie mam tutaj na myśli takie rzeczy materialne. Czyli myślę, że każdy z nas powinien przez cały rok pracować na to, żeby ten prezent się tam znalazł.
Na pewno nie mieć zagrożenia z matematyki. To jest podstawa. <laughs> Ale uciekając oczywiście od żartów, ciężko powiedzieć, no na pewno być y, dobrym człowiekiem, dbać o dobroć i wytrwałość w marzeniach, bo może to właśnie w taki sposób uwarunkować święta. Przecież to czas magii, jak nie tej z książek i filmów, to na pewno tej płynącej z siły ludzkich czynów. Zawsze powtarzam zarówno moim dzieciom, jak i młodzieży, że trzeba być najpierw człowiekiem, a potem nauczycielem.
Każdy sobie pomyśli, trzeba być grzecznym i spełniać dobre uczynki, ale na przykład jak ktoś ma piec z podajnikiem i chce, akurat mu ekogroszku zabrakło i chce węgiel dostać, a rózgi też się przydają, bo żona w kominku pali, to właśnie trzeba być trochę niegrzecznym. To wtedy jest szansa na jakiś ekogroszek do pieca z podajnikiem na zimę, jak znalazł.
Na jaką potrawę świąteczną najbardziej pani czeka?
Oczywiście moczka. Nie wyobrażam sobie y, kolacji wigilijnej i w ogóle świąt bez y, tego specyfiku. I wiem, że moczka ma y, tylko albo zagorzałych y, fanów, albo wrogów. Jako dziecko bardzo nie lubiłam, ale pewnie do y, najlepszych rzeczy trzeba dojrzeć, no i dojrzałam. Uwielbiam robić moczkę według tradycyjnego przepisu mojej mamy. Myślę, że nie robię aż tak dobrej jak mama, ale staram się jak mogę.
Z kolei moją ulubioną potrawą wigilijną są makówki. Od dzieciństwa pamiętam niezmienny smak tych makówek, które przygotowywała w domu zawsze mama. Dzisiaj nie mam już mamy, ale smak tych makówek zawsze będę pamiętał. Teraz makówki przygotowuje siostra. Samemu zaś lubię przygotowywać dania włoskie, ale na daniach wigilijnych, na ich przygotowywaniu w ogóle się nie znam zupełnie.
No myślę, że nie będę tutaj yy, oryginalny, ale no to jest śląski przysmak. No ja tutaj moje korzenie, więc moczka, po prostu nasza śląska moczka. Oczywiście w wykonaniu, w wykonaniu dawno temu babci, a od kilku lat, nie wiem, czy to zabrzmi skromnie, czy nieskromnie, lubię, lubię swoje wyroby, o tak.
Szczerze powiedziawszy, to chyba wszystko porówno. U, u nas oczywiście to jest ryba, zupa rybna z grzankami i chyba na to najbardziej czekam ja, bo to jest taka potrawa, którą pamiętam z dzieciństwa. Natomiast u mnie syn na przykład na barszcz czerwony z uszkami, a moja córka na moje własne robione pierogi z kapustą i grzybami. Także myślę, że to wszystkie te potrawy po trochu y, są u nas zjadane, w związku z tym chyba na wszystkie ciężko by mi było wybrać jedną, taką najbardziej, którą by wszyscy czekali.
Czy planuje Pani obejrzeć jakiś film lub przeczytać książkę w czasie świąt?
To oczywiście, jak co roku nie wyobrażam sobie w ogóle świąt bez Kevina, tak? Więc ten film będzie yy, pewno. A jeżeli chodzi o książkę, no to mam nadzieję, że w poniedziałek otrzymam właśnie książkę o Johnie Lennonie, który jest moim jednym z ulubionych bohaterów, tak byśmy powie- mogłabym powiedzieć. I właśnie chcę przeczytać tą nową książkę.
Święta zdecydowanie dla rodziny. Chciałabym być jak najbliżej rodziny, spędzić ten czas wspólnie na rozmowach. Jeżeli jakiś film, to wspólnie. Planujemy przed świętami jeszcze zobaczyć taki klasyk Małe kobietki, wersję starą i wersję nową.
Ja raczej będę czytać książki, dlatego że już mam odłożony taki stosik książek. Jest to między innymi Pokora, Pokora Szczepana Twardocha, którą chcę przeczytać. Co jeszcze? Czuły narrator Olgi Tokarczuk. No i jest jeszcze trochę takich książek, które mam odłożone. Luźna literatura, czyli na przykład Wikingowie.
Jaki był najlepszy prezent, jaki kiedykolwiek Pani dostała?
Najlepszy prezent, jaki w życiu dostałam, to był pierwszy prezent, który zrobiła mi własnoręcznie moja córka. To była ramka na zdjęcia, którą zrobiła sama, nieporadnie, krzywo, ale po prostu jak żeśmy włożyli tam zdjęcie, do dzisiaj mam to i to jest dla mnie najlepszy prezent, bo był to jej pierwszy dla mnie.
Ja, żeby opowiedzieć o moim najlepszym prezencie y, świątecznym pod choinką, to muszę się cofnąć troszkę lat do y, mojego dzieciństwa y, i jakby zarysować pewien kontekst, bo to były czasy, kiedy nie było Pepco, wiecie, nie szło go kupić tutaj gdzieś w Biedronce, y, nie było pełnych półek zabawek i takie wyjątkowe prezenty były dość ciężkie do zdobycia.
Dlatego kiedy, pamiętam, wróciliśmy po kolacji wigilijnej, którą zawsze jedliśmy u moich dziadków, wróciliśmy do domu. Okazało się, że tam w domu pod choinką również czekają prezenty i była tam, moi drodzy, wymarzona przeze mnie wtedy, nie wiem, miałam może siedem osiem lat, wymarzona przeze mnie lalka Barbie. I to jest prezent, który pamiętam do dziś. Wszystkie inne po drodze, które gdzieś tam dostawałam oczywiście.
<laughs> Ja rzadko dostaję prezenty i właściwie muszę powiedzieć i powtarzam to zawsze moim dzieciom, zawsze, co roku powtarzam, bo zawsze mnie pytają, że największym dla mnie prezentem będzie od nich, jeśli posprzątają u mnie w domu i to jest dla mnie najlepszy prezent na święta. Oczekuję, że mi pomogą we wszystkich tych właśnie przygotowaniach świątecznych.
Każdy. Powiem, że każdy, po każdej w jakiś sposób mam takie przeczucie, że był przemyślany, może bardziej bądź mniej, ale zawsze był kupiony z myślą o mnie.
Czy zna Pani jakieś nietypowe tradycje świąteczne?
Przygotowując się do dzisiejszej rozmowy, yy, poszperałam troszeczkę w internecie. Tak stwierdziłam, że może wzbogacę moją rodzinną tradycję o jakieś elementy. I znalazłam takie dwa fajne pomysły, które mi się spodobały, które kiedyś były w polskiej tradycji wigilijnej, ale gdzieś tam zagubiły się przez te lata. Pierwszy to jest taki, że po wieczerzy gospodarz zawsze wychodził i dzielił się opłatkiem ze swoimi zwierzętami, czyli szedł tam do świnki, do krówki, czy do konia, czy do pieska i również z tym właśnie, z tymi zwierzętami, tym swoim opłatkiem się dzielił, czyli karmił je opłatkiem. Myślę, że może w tym roku właśnie mój pies też ucieszy się, jeśli po kolacji wigilijnej zawitamy do niego z opłatkiem.
To jest śląska tradycja położenia siekiery pod, pod stołem wigilijnym. Dawniej jak nie było, nie było samochodów, no to wszędzie, wszędzie trzeba było chodzić po swoich nogach, więc położona siekiera pod stołem, trzeba ją było czy tam pogłaskać nogami, czy podeptać nogami i zwiastowało to, zwiastowało to ochronę przed, przed chorobami.
U mnie nietypową tradycją, ale długoletnią było to, że na przykład nasza choinka przez wiele lat nie miała ani jednej bombki, bo na choince wieszaliśmy tylko i wyłącznie cukierki.
Wiem, że dawniej górale mieli taki zwyczaj, żeby obowiązywać stół takim łańcuchem, no i to miało gwarantować, że żaden z domowników nie opuści rodziny. No, niektórzy górale dalej uważają, że w Wigilię od, odwiedzają nas dusze zmarłych i dlatego też no, według nich nie powinno się czesać, ani używać jakichś ostrych przedmiotów, aby tej duszy nie zranić. To są takie zwyczaje, które mi tak utkwiły w pamięci.
U mnie z kolei takich nietypowych mm, tradycji troszkę było w moim domu. Rzecz jasna te wszystkie typowe, w cudzysłowie, o których wspomniała pani dyrektor, rzecz jasna też miały miejsce, ale nietypowe, jak pamiętam z dzieciństwa, między innymi rozłupywanie orzecha włoskiego. Jeżeli orzech, który wybrałem i rozłupałem, był dobry, to wróżyło to zdrowie, jakąś pomyślność. Jeżeli był zaś zepsuty, to wróżyło chorobę albo niepowodzenie. Podobnie było też ze świecą. Świeca się paliła, a dokładnie potem ze zdmuchiwaniem płomienia świecy. Jak dym unosił się prosto w górę, to podobnie zwiastowało to zdrowie, a jeżeli w kierunku drzwi, to mogło oznaczać, że ktoś umrze. Skąd to się wszystko wzięło, nie mam pojęcia, nie wiem, ale kiedy zostałem już klerykiem, to wszystkie te zabobony, bo trzeba no, sobie jasno powiedzieć, to były zabobony, wtedy zostały przeze mnie zniesione.
Taką tradycją u mnie no to są przede wszystkim, u mnie zawsze stoi na stole wigilijnym krzyżyk, a pod nim znajdują się, znajduje się kawałek chleba i sól.
Pamiętam z dzieciństwa, że wszystko zaczynało się od tego, że zawsze była, było takie sformułowanie, że jaka Wigilia, taki cały rok, więc na przykład w moim rodzinnym domu dbano o to, żebym wcześniej w miarę wstała, prawda, żeby, żeby się nie pokłócić, żeby na przykład ta atmosfera była taka rzeczywiście fajna. Kwestia dotycząca łamania się opłatkiem. U mnie na przykład ten zwyczaj w moim rodzinnym domu to było na zasadzie takiej, że myśmy właściwie przed tym niż wszyscy, to znaczy zasiedliśmy do stołu wigilijnego i przed właściwie spożywaniem posiłku było czytanie fragmentu Ewangelii, prawda, dotyczące właśnie narodzin Chrystusa, plus łamanie się opłatkiem i składanie sobie życzeń. Natomiast na przykład w domu moich teściów było zupełnie inaczej. Tam dopiero łamanie się opłatkiem było po kolacji wigilijnej, więc to były takie rozbieżności.
Po Wigilii wszystkie dziewczyny niezamężne, nawet dziewczynki wychodziły na balkon, przed dom i musiało, musiało być bardzo cicho i nasłuchiwało się, z której strony szczekają psy. I jak się wysłyszało te szczekające psy, to znaczy, że narzeczony właśnie stamtąd nadchodził. Nie rozumiem sensu tej, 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 tej dziwnej tradycji, ale, ale było to zabawne. Dodam tylko, że wybranek mego serca nie nadszedł z tamtej strony, skąd szczekały psy.
E, jaka jest pani ulubiona kolenda?
Wszystkie, wszystkie są ulubione. Najbardziej lubię Cichą noc, bo jak cicha noc to jest taka, myślę, wszyscy lubią tą kolendę, a jeszcze bardzo lubię taką Mędrcy świata, monarchowie. To już potem częściej śpiewa się, prawda, na Trzech Króli, ale czemu nie już zacząć w Wigilii? Bo to jest taka dostojna i też właśnie bardzo ją lubię.
Ja z kolei mam dwie ulubione kolendy, takie, które mi się podobają najbardziej. Bóg się rodzi i podobnie jak u pani dyrektor kolenda Mędrcy Świata. Lubię je za to, że są mądre w słowach, a również melodycznie piękne.
Moja ulubiona kolenda, na przykład polska, to jest Gdy śliczna panna, bo tam jest taka ładna harmonia i tak ładnie się to gra na pianinie.
Bracia, patrzcie jeno. To, to akurat, to akurat tak mi zawsze bardzo dobrze wybrzmiewa i to jest moja ulubiona kolenda, zdecydowanie.
Jeśli chodzi o kolendę, to taka kolenda, która jest właściwie kolendą, właściwie można powiedzieć, która powstała nie tak dawno, po wieku dwudziestym. To jest kolenda, którą zawsze nasz chór szkolny Voce Segreto śpiewał właśnie na jasełkach szkolnych. Dzień jeden w roku, jest taki dzień jeden w roku, to jest oczywiście piosenka dotycząca tego najważniejszego dnia, czyli dwudziestego czwartego. Ja przypominam sobie słowa, że tu jest najważniejsze, były takie, że jest, jest taki jeden dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszystkie spory. I powiem Ci, że ta kolenda, ta, ta piosenka właściwie, to jest taka piosenka, która mi się zawsze kojarzy ze świętami. No,
A jakie zapachy kojarzy pani ze świętami?
Och, zapachy to przede wszystkim w kuchni, w której często siedzę od rana do wieczora i przygotowywuję wszystko. I uwielbiam porozrzucane rzeczy i właściwie wszystkie te zapachy, które wiążą się z gotowaniem, zarówno barszczu czerwonego, właśnie powiedziałam, smażeniem ryby. Lubię też choinkę taką świeżą i zapach sosny, bardzo mi to przypomina święta.
Zapach świeżo mielonego maku, zapach piernika.
Zapach cynamonu, goździki, czy też zapach suszonych owoców.
Babcina moczka ustawiona w sieni, żeby, żeby mogła się wystudzić. To ten zapach niestety dla babci strasznie korcił dzieci, które podjadały tą moczkę właśnie.
Zapach żywej choinki, lasu, zapach pierniczków czy, czy pieczonej ryby.
Jakie zapachy? No właśnie, otóż ja sobie zawsze wbijam goździki, gwoździki w pomarańcze. Przepraszam, goździki, nie gwoździki. I właśnie tu mam takie, jakbyście, ja mam włączoną, o, włączę kamerkę, to mogę wam pokazać, proszę bardzo. I to tak ładnie pachnie, bo pomarańcza daje wilgoć i potem, prawda, I potem tak te goździki nabierają aromatu i to jest taki świąteczny zapach.
I właśnie takim świątecznym akcentem chciałem zakończyć ten odcinek oraz podziękować wszystkim nauczycielom, którzy zgodzili się na udział w dzisiejszym materiale. Podziękowania należą się również Wam e, za ciepły odbiór moich odcinków, nad którymi sukcesywnie pracujemy, by powrócić do Was po przerwie świątecznej. Tymczasem wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.